Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Inwestor Amator. Dzisiaj mamy wieczór 20 grudnia. Nadszedł najwyższy czas na rozpakowanie paczki z numerem 20 oraz tych zaległych. Nie będziemy dłużej czekać. Zobaczymy, co kryje się w środku. Monetki zostały rozpakowane. No, muszę Wam przyznać, że naprawdę jest grubo. Gabarytowo 2 uncji spodziewałem się. Ale to, co zobaczyłem w reszcie paczek, naprawdę się tego nie spodziewałem. Ale zacznijmy może od tego tutaj. Kolejny junk silverek. Bardzo fajnie. Żołnierze. Foliopak. 200 zł. 75 rok. Bardzo mnie to cieszy. Ale nie tak jak to, co się kryje na stole dalej. Odłóżmy sobie to na bok. Od czego tu zacząć? Może zaczniemy od tego, czego było dużo na tym kanale i z czym wiążę bardzo duże nadzieje. Czyli kreatury północy i krakenik. Jest to kolejny kraken. Na początku roku 2021 ma się pojawić druga kreatura. Nie wiadomo jeszcze, co to jest, ale powiem Wam, że moje odczucia co do tej serii są takie, że będzie to coś, no nie wiem, mam nadzieję i bardzo chciałbym, żeby było to coś pokroju Bestii Królowej. Prawdopodobnie seria będzie zawierać 4 lub 5 monet, ale jeżeli kolejna będzie lepsza niż Kraken, albo przynajmniej tak sama, to myślę, że seria może odnieść duży sukces. Także z Krakenika bardzo się cieszę. Kolejna monetka. The Queen. W ogóle, ale to w ogóle zapierałem się, że nie będę miał tej monety. Jakoś do siebie mnie nie przekonywała, ale w momencie, gdy zobaczyłem, jak jej cena w zawrotnym tempie rośnie, bardzo żałowałem, że jej nie posiadam ani jednej sztuki. No a tu proszę, wystarczyło czekać do grudnia i jedna sztuka ląduje w moim stacku. To jest prawdziwy gwiazdkowy prezent, można powiedzieć. Tak samo jak Zeus był prezentem na Mikołaja. Dodatkowo Queen spakowana jest w kapsel Ultra Intercept, co sprawia, że jest to początek serii no kompletny i jestem zobligowany do kupna monetki Elton John. I ostatnia monetka z tego rozpakowania.
The Duke. Spóźniłem się z nim, nie zdążyłem kupić, zabrakło. Czyli to jest kolejny, można powiedzieć, gwiazdkowy prezent od twórcy kalendarza adwentowego. To jest to, o czym mówiłem wcześniej, że jeżeli ktoś spóźnił się na pewne monety, no ma szansę na nie trafić w tym kalendarzu, bądź też Mystery Boxie, także no naprawdę, naprawdę warto. Dostępne warianty Mystery Boxów wyszczególnione są u mnie w opisie filmu. Tam też znajdziecie link do aukcji charytatywnej, gdzie jest tajemnicza paczka inwestora amatora, 3 uncje srebra, z czego 2 uncje, czyli dwuuncjową monetę, nie zdradzę jaką, ufundowała srebrna mennica, a jedna uncja pochodzi z mojego stacku. Także myślę, że szczególnie ta dwuuncjowa ufundowana przez srebrną mennicę będzie dość ciekawą monetką, znaną, popularną i lubianą w sumie. Jeżeli chcecie pomóc Olusiowi, zapraszam do licytacji. Link, tak jak już wspomniałem, w opisie tej aukcji. Jak to się mówi, dobro wraca, także warto pomagać. Powiem Wam, że ten Queen nie jest wcale tak szpetny, mówiąc po śląsku, jak go malują. Fajne lustro. Trzeba po prostu przyjrzeć dokładnie się tej monecie. O tej stronie nie będziemy mówić, bo to tło takie bardzo przyjemne jest, takie inne, charakterystyczne zarazem dla mennicy brytyjskiej. Ale przód no, nie jest najgorszy. Swoją urodą nie powala, ale nie ma lipy, jak to się mówi. Powiem Wam, że to, co już znalazłem w tym kalendarzu adwentowym, jest sporo warte. Myślę, że jesteśmy na dobrej drodze do tego, żeby kalendarz nam się zwrócił. A przypominam, że zainwestowałem 1800 zł i powiem szczerze, że niesamowicie korci mnie, żeby już teraz otwierać paczki kolejne, aż do samego końca, ale postaram się wytrzymać do Wigilii i w Wigilię opublikuję odcinek z rozpakowania pozostałych paczek. Poprzez e-mail i kontakt ze mną na Discordzie Silver to Demon możecie nabyć taki mystery box. Zaznaczam, że gwarantowaną monetą, o której wiecie, jest Zeus wraz z pudełkiem i potem w zależności od wyższego wariantu dochodzą poszczególne monety bulionowe z premią, z wysoką premią. Tam wszystko jest napisane, także gorąco zachęcam do zapoznania się z tym wszystkim. Na dziś będziemy już kończyć. Dziękuję wszystkim za uwagę i widzimy się w zakończeniu kalendarza adwentowego 24 grudnia. Potem jeszcze zostanie nagrane podsumowanie, w którym wyliczymy mniej więcej, czy inwestycja 1800 zł w ten oto kalendarz zwróciła się.